Pa, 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 pa. You are Chatty, I am Patty. Here's Possum. Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest nagranie próbne, jak widać troszkę jeszcze brakuje mi tutaj charyzmy. E, tak, to jest próba generalna przed dzisiejszym streamem. A więc e, na której tutaj zamierzam poprzeglądać sobie, co tu się pozmieniało głównie w schematach rozwoju postaci, atuty, umiejętności, zastanowić się, jak będziemy potem rozwijać naszą postać na dalszych streamach, jeśli to nagranie wyjdzie jako tako ok, to będzie odcinkiem e, pierwszym na <laughs> playliście, ale już to dobrze. Przechodzimy do Cyberpunka. Tak. Tu jest, wiadomo, nasza V, która wygląda standardowo, jak to V. Okej. Ba, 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 bye. Nasze początkowe staty. Szóstka w refleks. Trójka w budowę ciała, trójka w inteligencja, szóstka w opanowanie, czwórka w zdolności techniczne. Hmm. Okej, nasze tutaj, co to, o co chodzi z tymi umiejętnościami teraz? Łowczyni głów. Okej, likwidowanie przeciwników przy użyciu broni palnej. Trafiasz wrogów, pozostając w ukryciu, obezwładniasz przeciwników. Hmm. No to w tym na pewno będziemy levelować. Co nam to da? Widoczność. Ostrzał w głowę. Trafienia. Hmm. Okej, kamuflaż optyczny. Okej, czas. Rzucie, szybkość skradania. Okej. Czyli skradanie, takie trochę snajpowanie, ta łowczyni głów. To e, tak. Dobrze, to pójdziemy. E, w tej playthrough pod, e, nie idziemy pod netrunning, więc tutaj raczej będziemy wolno expić. Tutaj widzę odnawianie pamięci. Tak, znaczy, e, wybaczcie, ja tutaj e, Eee, pamięć do netra, de, netranowania najpewniej będę nazywała maną. <laughs> Bo to moje pierwsze skojarzenie, więc to jest zwiększanie many, zwiększanie regeneracji many. O, chociaż też jakiś zasięg broni smart, tak. Obniżanie kosztów many. O, anabioza? Nie pamiętam, czy to było wcześniej, ale w to raczej nie, nie będzie się nam rozwijać. Shinobi. To było coś z szczepami. O, chociaż nie, chociaż bronie smart to może jakoś nam pasywnie wzrośnie, o ile będziemy używać. Okej, karabiny szturmowe, pistolety maszynowe oraz ostrza. A tutaj było pistolety, rewolwery, karabiny snajperskie, bronie miotane. Okej, dobra, to jest taki rozdział. Uniki, zrywy, ślizgi, przeskakiwanie. O, to może Shinobi nam będzie prędzej szło niż łowczyni głów. Tutaj prędkość poruszania się, okej, wytrzymałość. O, celność zwiększona. To tak. E, mój moderator namówił mnie, żeby grać postacią pod strzelanie, więc pewnie będzie miał niezły ubaw, patrząc i e, z tego, no jak kiepsko strzelam, bo on jest raczej graczem od F P S-ów, ja bardziej od e, roleplayowania, więc boosty do wszelakiej celności jak najbardziej się przydadzą. Ślizgi, o, trafienie. Dobra, soloska. Szelf, p, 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 papaj. Budowa ciała. No, e, to też, to nasza postać nie będzie soloską. Tutaj też e, nie będziemy w to, czyli nie będziemy mieć zbyt wiele zdrowia, nie będziemy mieć zbyt wiele udźwigu. No niestety, szybkość obrażenia. Tak. Mm. Tak. Jak wpadnie, to będzie fajnie, jak nie. W inżynierkę być może pójdziemy, bo E, najbardziej będziemy ekspić, wydaje mi się, Shinobi i łowczynię głów. Potem w dalszym e, ciągu inżynierkę. Co coś widzę, granaty, bronie typu tech. Zdolności techniczne. Okej, pancerz. O, limity wszczepów. A, bo teraz są te limity, więc... Okej, więc żeby pójść postać mocno pod wszczepy, to będziemy musieli używać, e, wyekspić inżynierkę. Okej, dobrze. To dobrze wiedzieć, że tak to teraz będzie działać. Okej, więc bronie tech, granaty. Mhm, i korzystanie z wszczepów, tak. Dobrze, to to nam się na pewno przyda, bo grać w cyberpunka bez wszczepów to tak trochę, no nie wydaje mi się. <laughs> To jest. Mm. Co my mamy w refleksie teraz w tych? Okej, to jest szybko do wykupienia, kaskaderka. O, to pod pojazdy coś. Wyślizgiwanie się, bla, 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 bla. Okej, i strzelanie w trakcie jazdy. Fajna sprawa. Dobrze, piskosz. Trudniej cię trafić, kiedy szybko się poruszasz. Hmm. O, to, to z-, wydaje mi się, e, jed-, pierwszy chyba must have będzie nasz. Okej, w ogóle parkury i tak dalej. Myślę, czy właśnie by nie zrobić trochę właśnie tak e, właśnie pod par-, parkury i tak dalej postać. Co tu tak to dalej idziemy? Dalej zrywy, parkury. O! Uwielbiam katanę w cyberpunku, więc e, tak. Już widać, że chciałabym tą ścieżką iść. Najbardziej mnie, nie wiem czy do końca, ale na pewno choć trochę. Mhm, zrywy, zrywy i tutaj skała. Licznego zrywu. Hmm. No w tym miejscu co? Kalab... Okej. Karabiny szturmowe, pistolety maszynowe. Dobrze, być może w to pójdziemy. Strzelczyni wyborowa. Wchodzenie, wychodzenie z trybu celowania. Okej, przyda... Posługiwanie bronią łatwiejsze. Okej. Regeneracja i wytrzymałość też przydatne rzeczy. A tutaj na karabiny szturmowe. Jeszcze nie wiem, z jakiej broni będziemy korzystać. Warte rozważenia.
Mm, a tutaj? O, też coś fajnego się wydaje. Czekaj, żeby mieć to, potrzebujemy to ołów i stal. A, też podostrza. Hmm. Okej. Wytrzymałość. Dobrze. Hmm. Efekty dodatkowe. <laughs> Tak. Dystans społeczny. Must have it. Hehe. Tak. Czasami przyznam się, że tęsknię dla, za pandemią właśnie ze względu tego, że wtedy ludzie częściej zachowywali dystans społeczny. Okay, ostatnia samurajka. O, to... Okej, rzeźnia, tak. Na pewno chciałabym e, wy, wykupić tutaj rzeźnię. Nad karabinami szturmowymi jeszcze się e, zastanowię. Być może pójdziemy właśnie ten, e, czy pistolety maszynowe. Wisząca skała, zobaczymy. Okej. Okay. Na pewno pójdziemy w stronę rzeźni. Dowi tutaj częściowo wykupimy to do zastanowienia się odnośnie broni. Wisząca skała być może. Tak, budowa ciała. Tutaj nie będziemy wykupywać zbyt wiele. Nie jesteśmy niestety postacią pod ten, chociaż pompa krwi, jakieś podstawy. Tak, regeneracja zdrowa w walce to jednak będziemy grać na poziomie trudnym. To też wydaje mi się must have, ale oczywiście czwórka z budowy. Może nie od razu, ale zainwestujemy, wydaje mi się to. Tak, jakieś podstawowe regeneracje zdrowia. Tak.
piętnaście budowy raczej nigdy nie, mieć nie będziemy, to na, na to nie patrzę. Hmm. Trafienie krytyczne ze spadkiem dziewięć. Czy będziemy mieć kiedyś wytrzymałości? Wątpię. Te najniższe cechy, żeby mieć chociaż tutaj cztery budowy, to wydaje mi się wskoczy. Regeneracja jak najbardziej i poza regeneracją zdrowia to raczej nie będziemy w budowę ciała inwestować. Techniczne zdolności. Hmm. Ciekawy mi w ogóle teraz ten mo- y, motyw z pojazdami, bo jak ostatnio grałam, to jeszcze nie było to rozbudowane, więc to też się na tym zastanowię. Co tu mamy? Okej, likwidowanie przy ładunków przywraca e, przedmioty leczące i granaty. No. Brzmi fajnie. Okej. I zwię- zwiększona transfuzja to też bardzo przydatna umiejętność na pewno. E, lekomania. Ha, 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 ha. Tak. To nie wiem, zobaczymy. Jak będziemy często ginąć, to będzie warto w to iść niestety. Tak, jak e, nie czuję się pewna grając na poziomie trudnym, chociaż już przeszłam grę na tym poziomie, ale tak, najwyżej będziecie mieć zabawę patrząc, jak często ginę. Więc jak ktoś będzie miał fajne pomysły, proszę o komentarze. Aniaczka. Pod granaty, tikająca bomba. Tak, y, tutaj raczej nic nie wiemy. Na maksa raczej takie częściowe bronie typu tech. Hmm, może. O, jakieś ulepszenia do wszczepów, tak. To wydaje mi się, w to będzie warto pójść. Komponenty, wytwarzanie, warto się pobawić. Mhm. Okej. Podwszczepy. Tak.
Tak, y, z tego drzewka nie wymaksujemy, ewentualnie jakieś właśnie odnawianie się, leczenie czy wszczepy to będą nasze ten inwestycje, jak będzie nam starczać punktów. Opanowanie. Tutaj też szósteczka na start, więc będziemy mieć szybkie wykupy. Co tu mamy? Podstawowe rzeczy. Intuicja. O, poznanie ilości obrażeń. Okej. Fajny zwiat. Dodatkowe informacje. L- lubię taki feedback. Znaczy w-, y, zbieranie informacji. Więc tak, to się przyjrzę. Szybkość poruszania. Mm. Knebel. O. To też. Tak. Atak skorpiona. Bronie miotane. A, to jakoś tak. Niekoniecznie mi się wydaje, że po to idziemy. Jednak nasza postać będzie się jednak szła pod strzelanie, e, a potem ewentualnie z katana. Uwielbiam katany w Cyberpunku, jak już wspominałam. Okej, drapieżny skok. Hmm. A też bronie miotane. Styl ponad treścią, chociaż... O, kocie ruchy! <laughs> Nice. Redukcja obrażeń za osłoną, nice. Kucanie, tak. Mm, no, jak ja lubię redukcję obrażeń. Najdowczyni. Okej, wszczep coś tam. Poruszanie, okej, dobra, to, to jest podskradanie się, jak widzę. A to też warto by. Okej, tutaj pistolety, rewolwery, ksnarabi... Hmm. Tak. Wydaje mi się, że będziemy w to jak najbardziej e, inwestować w to drzewko, bo e, jak powiedziałam, albo może już jak wiecie, idziemy, e, znaczy tutaj w tej rozgrywce będziemy grać postacią, która e, tego no, została zaproponowana przez mojego moderatora, który nie ma czasu sam sobie pograć, ani się wkręcać te wszystkie systemy, więc tak.
To by chyba pasowało. Serce z kamienia, wytrzymałości, efekt, koncentracja, ok. Sokole oko. Mhm. Bonusy za strzały w głowę, słabe punkty. O, ja szczerze y, mówiąc wątpię, czy będę potrafiła aż tak dobrze tam trafiać, więc nie jest to mój pierwszy wybór. Pa, pa, pa. Ale zobaczymy. Jak będziemy mieć jakieś wspomagacze do celowania, to jak najbardziej z tego skorzystam. Nice. Ślizgi. Stalowe nerwy. Okej, im większy dystans, tym lepsze strzelanie. No. Fajne. Wirtuoska. Strzelanie z biodra nie zużywa wytrzymałości. I jeszcze większa szybkość poruszania się. To tak, to bonusy do szybkości poruszania się czy wytrzymałości jak najbardziej też bym chciała zrobić, więc mhm, tą ścieżynkę tutaj nie wiem. E, tego drzewka nie, więc ponad treścią także nie. Ninjutsu, uwierz w ducha, to być może też wykonamy. Okej, i inteligencja. E, moja pierwsza rozgrywka w Cyberpunka to była skoncentrowanie się przede wszystkim na netrunningu. Przeszłam tak już całą kampanię, zrobiłam mega potężną postać, także e, przepraszam fanów netrunningu, w tym e, e, playthrough raczej nie będziemy tutaj wydawać punktów. Chyba że na jakieś tam podstawy. Cza, cza, czaj, trzecie oko, koszty haków, czas trwania, e, może. Tu widzę regenerację, włamy. Hmm. Szczerze wątpię, czy jakiekolwiek tutaj e, wydamy punkty. Okej. No, chociaż bronie to ma. Hmm. Chociaż tak, przy moim słabym celowaniu jakby pójść pod bronię trybu smart. <laughs> Nie wiem, będziemy to rozważać później. Okej. Cyk, cyk, cyk. Dobrze, to teraz jeszcze tutaj sobie chwileczkę pobiegam, żeby zobaczyć, czy po prostu wytrzymuje gra z ilością klatek.